Pierwszy łyk porannej kawy osiemnastego czerwca w piątek, godzina czwarta czterdzieści. Witam Was wszystkich na cieszyńskim objeździe śmietników numer piętnaście. <clears throat> Pozdrawiam Adama z kanału Ciernikowaty, który zasponsorował paliwo do tego odcinka. <laughs> Zaczynamy. Idziemy zajrzeć do pierwszego paśniczka. O, skończył się. I też się niedługo skończy. Mam w domu Persil. Niemiecki proszek, porządny. O, kuku, panie Kruku. Co my tu mamy? Odzież. Nic stalowego dla zawodowego. Mm, nie wziąłem ze sobą narzędzi. Już sobie przypomniałem o tym. No, jakoś to będzie. Nic, moi drodzy. Tylko pudełka po proszkach. No trudno. I ciuchy. Jedziemy dalej. Zaczynamy tak za miastem troszkę. Potem pojedziemy na osiedle Bobrek, moi drodzy. Następny. Czyżbyśmy zaczynali dzisiaj coś od pustych strzałów. Całkiem pustych. Jakieś listwy, ale to plastikowe. O. Nie. Jest garnuszek. Jest garnuszek. Bierzemy garnuszka. Jest stalowy. A to pokrywkę do pokrywek. Pierwszy fant dzisiaj, moi drodzy, na aucie. A ta rurka z wczorajszego odcinka ze spaceru. Także zaczynamy z rurką i z garnuszkiem. A garnuszek to idzie do kontenerka, w którym jeszcze trochę wody jest z deszczowej. No i kolejny przed nami paśniczek. Drukarka tam jest, drukarkę to nie. Plastik, moi drodzy, plastiku nie zbieramy, plastiku się pozbywamy. Raczej, o, jakaś puszka jedna. Butelek dość sporo. Uchylone drzwi zapraszają mnie do środka. A tutaj nigdzie nic nie ma, tylko dla kota jakieś karmy poustawiane. Ludzie dbają o koty, mają jakieś legowiska. Te koty, jakieś punkty takie, gdzie się karmią. No nic tutaj nie ma, moi drodzy. Tam jest następny. O tam, przed nami. A tutaj jakiś opał tylko.
No nic. Zobaczymy, jak dzisiaj, jak dzisiaj pójdzie nam na tym cosiu cieszyńskim objeździe śmietników numer piętnaście. Zapowiada się kolejny bardzo ciepły dzień. Wczoraj było bardzo gorąco w Cieszynie. Dzisiaj też chyba będzie. A tu kolejny śmietnik. Takie fanty meblowo-telewizyjne. Telewizor oczywiście jest pozbawiony tego, co telewizory mają najlepsze. No a w środku pudełeczko dość ciężkie, powiem wam, to pudełeczko jest dość ciężkie. Co skrywa? Cóż ono skrywa? Część metalową, samochodową. Bardzo fajnie. Ciężka, ciężki, ciężki fant. A co mamy tutaj, moi drodzy? Kartony. Kartony. I chleb suchy dla konia. A folię potrzebujemy. Ale weźmiemy, weźmiemy to z folią, bo jest brudne. Dobra. Idziemy dalej. Idę szybko zobaczyć. Nie chciałoby się tu wjeżdżać, bo jeszcze nikt nie jeździ o tej porze. Szybko zajrzymy. Blokujemy ulicę. Blokujemy ulicę, moi drodzy. Okna. Są okna. Są butelki, są patyki. Meble. A co w środku? Nic. Jak na razie stalowego. Dla zawodowego zbieracza złomu. Mm, jakieś stare leki, to może nie. A tu plastik, ale ma kabelek. Nie wziąłem kombinerek, to jest mój, mój wielki błąd dzisiaj. No ale jakoś, jakoś z tego wybrniemy. Kabelek odpuszczamy, bo nie mamy kombinerek. Jedziemy na osiedle Bobrek, który jest mi najbardziej przychylny. Jesteśmy już na osiedlu Bobrek. Tutaj ostatnio zamykają te wiaty śmietnikowe. Zobaczymy, jak tym razem, czy będzie otwarta. Chyba otwarta. Ręczny mi odskoczył. No cóż, tu mamy drzwi. No mamy coś, ale od lenówki. Kołpaki cztery. Uwaga. Takie coś brać. Potem plastik. To nie. Wagę bierzemy. Jest to metalowe, coś tak. Wagę bierzemy. Mamy kratkę.
Jakieś książki, zeszyty. A tam jest wózek dziecięcy. Też taki stalowy troszkę, ale ja taki nie biorę rzeczy, bo ta waga też chyba sam plastik. Chociaż z tyłu. Muszę to obadać, moi drodzy. To metal jest. Czy to jest metal? Metal. Dobra, rozkręcimy tą wagę. Coś tam mamy na początek. Zobaczymy, co będzie dalej. Tu się zapowiada obiecująco, ale chyba jest zamknięta wiata. Słuchajcie, nie biorę wózków, ani nie biorę takich siodełek, krzesełek do karmienia, bo to jest tego złomu tam wartość dwa złote, a cięcia prądu i plastiku zostaje, jak mówiłem, zamknięte. Jest krzesełko do komputera, czy od komputera. Trudno, ten, ten często jest zamknięty właśnie. Dobra, jedziemy do następnego. Tak jak mówiłem, tych wózków i tych krzesełek już nie biorę, nauczony doświadczeniem, bo po plastiku zostaje, a trzeba, wiem, powtarzam się, trzeba ciąć to i, i to jest po prostu niewarte. Więc biorę tylko taki, staram się brać goły złom. Kable też odcinać, ale nie wziąłem kombinerek dzisiaj, moi drodzy. Narzędzie sobie miałem wziąć z piwnicy. O, jest plastikowa, to plastikowe, tam tylko troszkę jest. I tutaj to, to nie biorę. Tak, nie biorę. Kartony. Ostatnio wyrzuciłem na złom to, ta część była metalowa. Ta część metalowa, ta i ta. A tu widzę tylko rurka i to. Rurka i to. Więc nie mam też jak to odkręcić, zostawiam. Na tej wiatce bywa różnie. Czasem zamknięta, czasem otwarta. Zobaczymy jak tym razem. Tu puszki często bywają w tym miejscu, ale tym razem nie ma. O, jakiś przychylna wiatka. Pootwarta. Co my tu mamy? Akwarium, plastik, drzwi z klamkami. Puszki te już tutaj leżą długo, długo. Jest też <clears throat> smalec gęsi, jakby ktoś pragnął smalcu gęsiego, to jest. Tutaj jest taka zjeżdżalnia z tamtego placu zabaw. Ona jest tu długo. Ja bym ją o, chętnie zawiózł na złom, bo waży. Byłaby dobra dniówka, ale tu ją chyba zostawili tak, wiecie, Za tymi koszami specjalnie, żeby jej chyba nie brać. Dobra, jedziemy. Tam mamy jeszcze trzy śmietniki. Jedziemy tam. Ta była zamknięta. Widzę, że już dziesięć minut film. Moi drodzy, a nic się nie dzieje. Tylko parę fantów, także nie wiem, jak to będzie. O, jak mówiłem. O, jest taki właśnie do karmienia. Krzesełko, z którego więcej plastiku. Więc mała strata. Dobra, jedziemy na następny. Mamy tutaj jeszcze dwa. Dwa śmietniki. A chyba po narzędzia jeszcze do domu pojadę, zanim się dalej wybiorę. Przedostatni śmietnik na Bobrku, moi drodzy. Zobaczymy, co tutaj czysto koło tych kontenerów, nie? Otwarty. Zapraszam mnie do środka. Ale plastik tylko dla zawodowego czeka. Plastik i kartony. Słabo coś nam to idzie dzisiaj, ten coś. Bardzo słabo. Puszek nie ma, no bo przed weekendem. Niedzielę wieczorem chyba zrobię drugi coś. Jadę po jeszcze jeden śmietnik tam jest, a potem po narzędzia do domu i... Albo może nie po narzędzia. Zobaczymy, co nam dzisiaj wpadnie bez narzędzi. Ostatni paśnik na Bobrku. Nie wiem, czy to się wyłączyło poprzednio. Pauza czy nie. O, jest! Jest na otarcie łez i otwarty. Jest standardowy zestaw złomowy. Czyli suszareczka. Jest. Zaczyna się jakaś akcja, moi drodzy. Taki złom właśnie mnie interesuje, którego nie trzeba rozkręcać, rozbijać, rozwalać na miejscu. Są tareczki. Proszę bardzo. Hmm, hmm, hmm. Jakiś... Tam jest silnik na pewno, więc razem z kablem to bierzemy. Drobny do kontenerka. Co tu jeszcze ciekawego? Lampa jest. Lampę też wezmę, tylko moi drodzy, żarówkę muszę, żarówki muszę zostawić, nie? Bo te żarówki to już nie będą potrzebne do niczego nikomu. Jak to się wypina. Lampa się sama roz, rozkłada na części już. Chodź, lampeczko, coś waży, jakieś kabelki w środku. Czy nie jest tak źle? Jedziemy, jedziemy dalej. Jesteśmy z drugiej strony miasta, moi drodzy.
Z drugiej strony miasta. Zobaczymy, co tutaj się czai. W paśniczku. Te mebelki to tu już widzę długo leżą. Chyba tu przyjadę z narzędziami i to odkręcę, bo to jest metalowe. To jest metalowe. Zobaczę jeszcze. No taka... Są tu jakieś śruby? Są. Zobaczę jeszcze. Jedziemy na taki śmietnik, który jest otwarty i który zawsze coś ciekawego ma dla zawodowego. Także tam on dalej jest, w tamtą stronę kawałek. Jesteśmy przy paśniku, który zawsze ma coś dla zawodowego schowanego. Idziemy na rekonesans, potem rękawiczki założę. Mamy suszareczkę. O tutaj. Hmm. Jest i suszarka do prania. Trochę bałagan, rzekłbym. Obuwie, narciar, rolki, łyżwy, deska do prasowania, jakieś przewody. Dobra, moi drodzy, idę po rękawice. O, o. A tutaj już nie ma, nie ma tego, co powinno być. Ktoś sobie odkręcił, oczywiście. Dobra, idę po rękawice i pozbieram, co do pozbierania tutaj jest. W tym śmietniku zawsze, zawsze coś jest dla mnie. Nie zauważyłem, a w kartoniku była taka jeszcze fajna kucheneczka. W kartonie była kuchenka, także suszarka, kuchenka, suszareczka na ten i sprzęt Sony. Sony. Jedziemy, jedziemy dalej na łowy. Zaczyna się poranny szczyt, moi drodzy. Zajadę chyba po te narzędzia do domu i pojeździmy jeszcze po Cieszynie. Tak, to jest kompresor. I zaraz to też weźmiemy. Tylko muszę auto postawić gdzieś w jakimś dostęp, takim miejscu, wiecie, nie przeszkadzającym, bo tutaj nie przeszkadzającym, nie utrudniającym w ruchu, bo zaraz się ruch zacznie. Dobrze, że wziąłem narzędzia, moi drodzy, z domu. Byłem po narzędzia. Czteropak dla zawodowego. Pusty oczywiście, bo ja piwa nie piję, także tylko puste puszki mnie interesują. Dobra, biorę się za ten kompresor, może tu będę stał. Nikomu nie będzie przeszkadzać na chwilę. No bo tam jest prawie, no troszkę miedzi tam jest w środku. Dobra. Albo tam na kopercie stanę, albo tu z boku. Dobra, stanę gdzieś z boku.
Szybko i idę po ten kompresor. Pauza. Kompresorek już jest oraz tył od tej lodówki. Tutaj tam paletka dla szwagra zauważyłem. Na opał, dla Sławka. Jest tam, a tutaj jest ława. Ale ławę nie biorę. O, ja tu lubię zestaw standardowy, złomowy. Czyli tu kolejna suszareczka. Idzie na pakę. Wszystko jedną ręką. A co? Tam jeszcze puszki byli. Byli puszki. Lampa. Nie biorę. Gdzie te puszki byli? Tu one byli. A fuj. Jedną wezmę. Hmm. Toaster. A dobra, niech będzie. Trochę tam metalu jest, trochę plastiku. Do A G D. Toster. A paleta do opału. Dla Sławka. O, tu jeszcze metalowe części. Hmm, może bym wziął krzyżaka. Poodkręcał. No, trochę tu blokuje drogę, moi drodzy. Jadę dalej. Paletkę weźmiemy. Czemu nie? Dla naszego szwagierka. Idę popatrzeć. Tutaj ostatnio były kuchenki. Pamiętacie? Jedna kuchenka tu, a druga przy drugim. Tym razem fotel. Fotel taki już zmęczony. Kartony. Jakiś tam coś. A, tu już chyba o, zostało pobrane, co było metalowe. Tak się mi wydaje. Chociaż takie futryny. Będziesz klupał zawodowy, wyklupiesz, a to jest tylko warte pięćdziesiąt groszy. Nie chce mi się klupać, moi drodzy. Tłuc te futryny. Idziemy zobaczyć tu. Czy coś nie leży ciekawego. Dla zawodowego nie ma. Nie ma nic, moi drodzy. Same jakieś takie. A jak nie ma, jak jest. Czyś ty niewidomy? Nie mam na razie okularów, nie? <laughs> Rurki plastikowe. Ale jakiś tutaj tu element plastikowy. Dwa metalowe. A tutaj? Tutaj nie ma nic. No nic, trudno. Dwa metalowe elementy też. To też złom, nie? Jak tutaj sytuacja?
Co to jest? Chyba szkło. A, szkło. Dobra, idziemy dalej. Ten będzie zamknięty jak zwykle. Idę zobaczyć. Piękny poranek, pot się leje ze mnie. Chociaż nie ma jeszcze godziny chyba. Nie wiem, czy jest piąta. O, tu często bywa coś obok. No i bywa, bywa. A, nie chce mi się to odkręcać, bo stoję, wiecie jak nie bardzo stoję. Mm. Opony. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Ktoś, ktoś zostawił. Dobra, jadę stąd. But mi się chyba rozwala. O, tak jest. Ale mam buty robocze, to sobie założę. Buty robocze za chwilę. Dobra, idziemy do następnego paśniczka. Co nam on da? But mi klapie, zaraz te buty muszę wyrzucić. Chodziłem w nich po rzece, czy w rzece. Miedziuszka dla zawodowego zostawiona. Dzięki mieszkańcy tego bloku, że pomyśleliście o mnie, czy o kimś takim jak ja. Tutaj jakiś harnaś, ale jest troszkę jakiś lech i coś tam łomże. Dobra, jest trochę, trochę miedzi na wieczorne zimowe, na zimowe wieczory. O, o, o. I telewizory. Ktoś tutaj widzę, jakiś tu grasuje. Fan telewizorów. A. Stara skrzyneczka. Co w szafeczkach? Nic. Nic w szafeczkach. No to bierzemy to i idziemy sobie. Chcę te buty zmienić, moi drodzy. Mój but się rozwalił. No. No takich części. No to raczej nic nie będzie, ale zajrzymy. Zajrzymy, jak już przejeżdżamy. O, o. Miejsce na odpady wielkogabarytowe. O, o. No szkoda. Szkoda. Stanąłem brutalnie na chodniku, bo zobaczyłem tu parę fajnych rzeczy. Te buty, zanim się całkiem mi rozwalą, to może załaduję. Jakieś noże tam są. Jakieś elementy. O, klucze, nie klucze. O, o, o. O, o, O. Wszystko bierzemy. Wszystko bierzemy, moi drodzy. Dobra. Otwieram burtę i ładuję te kuchenki. Na razie. Kucheneczka na aucie. Tam jest zmywarka, nie biorę jej, bo silnik wyrwany. A, dużo grzebania. Kucheneczkę tylko wziąłem. Jakieś tu blachy jeszcze. Taką blachę i drobiazgi do kontenerka. Dobra, jadę dalej. W tym śmietniku zawsze coś było, moi drodzy. Ciekaw jestem, jak tym razem. Jak tym razem, czy będzie coś dla zawodowego akuku. O nie, zawiodłeś mnie, paśniczku. Jest to metalowe, ale wszystko to drewno. Może ktoś mnie uprzedził po prostu. Dobra. Pauza. Patrzę, że już dwadzieścia trzy minuty film. Coś tam zerka na mnie za tego kontenerka. Za tego kontenerka coś na mnie zerka. Muszę łyka kawy zrobić, bo... Mm, kawa już zimna, moi drodzy. Nie ma kiedy spokojnie wypić kawę nawet w tej robocie. <laughs> Ile tam zajrzy, co tam jest, moi drodzy. Zajrzymy, może coś załadujemy w tym paśniku. Było miejsce parkingowe, o dziwo. Dobry. Popatrzymy, co tu jest. Ło! Rozbebeszone, moi drodzy. Rozbebeszone. Nie ma co brać. Chyba sama karoseria, że tak powiem. I tu, i tu. Silnik zabiorą, resztę zostawią. Dobra, nie ma co. Całkowicie pozbawione swego uroku urządzenie. Tylko bęben w plastiku i te kamienie. Ale stanęły zawodowe. Popatrz. Widzisz? No. Nagana. Dobra, muszę gdzieś te buty zmienić w końcu. Idziemy tam popatrzeć? Idziemy, nie? A co? Kangurek by się przydał, nie? Bo byłby bardziej zwrotny na takie różne osiedlowe uliczki, ale z drugiej strony jak czasem trafi się gabaryt, taki wiecie, duży złomik, no to potem będzie zawodowy beczał, że kangurek za mały, nie? Aha. Ale się nie trafiają takie raczej gabaryty zbyt często. Nie trafiają się. A co tutaj? Nic, chyba puszki tam są. Puszki czy nie puszki? Nie. Słoiki. Dobra, idziemy.
Jaki chcecie filmik? Długi czy krótki? Żeby był. Makulaturę też skupują, ale bardzo tanio, jedenaście groszy za kilogram. To ile bym tego musiał nawalić na auto? Całą pakę do góry spiąć. No to sobie może te buty zmienię na robocze, bo mi klapie jeden but. Takie na razie wyniki. No nie jest najgorzej, co? Co powiecie? Nie najgorzej. Dobra, zmieniam te buty, jadę dalej.